Prawie 500 godzin drukowania elementów na drukarkach 3D, ponad 14 dni dopasowywania w pierwszym etapie tych wszystkich elementów w jedną całość, ponad 13 kg filamentu, gigantyczne puzzle 3D. I jest to najbardziej hardkorowy projekt, jaki możecie zobaczyć u mnie na kanale, który właśnie tworzę. Ale w sumie zacznijmy od początku. Mój ostatni ogromny projekt komputera to Indiana Jones, który stworzyłem razem z Nvidią. Teraz dostałem kolejne zadanie. Świeża premiera gry Doom The Dark Ages. Czy mogę wymyśleć nietypowy komputer pod ten projekt? Oczywiście to pytanie zadała Nvidia. Obejrzałem zwiastun, porozmawiałem z zapalonymi graczami i powstał najbardziej hardkorowy pomysł z moich ostatnich projektów. Buduję cały komputer, mega charakterystyczną broń, którą znajdziecie w najnowszej odsłonie gry. To będzie coś. Poprzeczkę postawiłem jak najwyżej. Myślicie, że to wszystko? Nie, nie, nie. Ponieważ na procesorze również umieszczę customowe chłodzenie cieczą. Dodatkowo niektóre z elementów, które tutaj widzieliście, będą się poruszały. Brzmi ciekawie? To zaczynamy najnowszy projekt, który powstaje we współpracy z Nvidią oraz Bethesdą. Na samym początku musiałem pozyskać model Skull Crushera. Tutaj nie było żadnego problemu, ponieważ bezpośrednio od producentów gry otrzymałem właśnie taki oto model, no ale nie był on przygotowany bezpośrednio do druku na drukarce 3D. Teraz w tym momencie jesteśmy w programie Tinkercad, gdzie tak naprawdę te wszystkie elementy, które były pocięte, poskładałem jeszcze w jedną całość, więc możecie zobaczyć, że na przykład tutaj tłoki mamy oddzielnie, cały ten model mamy oddzielnie, przód oddzielnie w elementach, co ułatwi późniejsze cięcie, ponieważ akurat takie elementy jak tutaj są dosyć duże i w drukarce 3D, akurat takiej, którą ja posiadam, nie zmieści się jako jeden cały element, więc będzie to cięte na duże puzzle, które widzieliście na początku odcinka. Drukowanie można powiedzieć, że oficjalnie zakończone, choć pewnie będą jeszcze poprawki. To, co tu widzicie, to było 16 kg filamentów. Te akurat opakowania są już puste i z tej strony wielkie podziękowania dla Prusy, która bardzo szybko zaopatrzyła mnie właśnie w odpowiednie filamenty, choć też musiałem zużyć kolorowe, które też od nich miałem wcześniej, bo delikatnie przybrakło. To, co widzicie, to są już pierwsze wydruki. Jakość tych wydruków może nie jest rewelacyjna, bo jednak drukuję je w takiej jakości roboczej, tak zwanym drafcie. I w sumie nie będzie to w niczym przeszkadzać, bo i tak każdy element zostanie pokryty specjalną szpachlą w sprayu, a później wszystko zostanie wyszlifowane, więc tak naprawdę te ubytki zostaną ukryte.
Przejdźmy do naszego pierwszego elementu. Jest to tak naprawdę dół naszego całego modelu i tutaj w grze znajdują się czaszki. No my czaszek nie będziemy wkładać, bo wkładamy części od komputera, więc tutaj w środku będzie znajdował się rezerwuar razem z pompą i będzie tutaj właśnie ciecz, która będzie chłodziła nasz procesor. Całość powinna mniej więcej wyglądać jakoś tak. Rezerwuar zostanie przykręcony, do spodu mamy tutaj dosyć sporo miejsca i również jest dużo miejsca na ręce, tak żeby można było później dokręcić rurki lub dorzucić tutaj jakiekolwiek kable. Ale jako taki pierwszy element, posklejam go, poskręcam, złożę, no i będziemy go w sumie w pierwszej kolejności przygotowywać. Podczas sklejania modelu wyszło kilka niedociągnięć. Teraz wiem na przyszłość, że łączenia muszą mieć więcej przestrzeni, aby trzpień lepiej wszedł w drugą część modelu. Klej dawał radę, ale jego konsystencja była dość gęsta, przez co ciężko było wycisnąć nadmiar z samych łączeń. Od zaciskania w łokciach łupie mnie w sumie do tej pory. Dobra, tamta część niech już schnie, ja teraz biorę się za kolejną połowę całego tego modelu, ponieważ będzie mi o wiele łatwiej to wszystko składać i malować, jeżeli podzielę to na pół, czyli takimi większymi trochę modułami, które na samym końcu po prostu zostaną złożone już w jedną całość. Kiedy już wszystkie elementy zostały posklejane i przygotowane większe moduły, przystąpiłem do szlifowania i uzupełniania szpar szpachlą akrylową. Jest ona bezwonna i szybko schnie. Szlifowanie jej też nie jest dużym problemem. Zdecydowałem się na szpachlę, ponieważ wyciekający klej jest elastyczny i farba mogłaby odpaść pod naprężeniami. Wolałem nie ryzykować. Oprócz samej szpachli akrylowej użyłem też szpachli samochodowej w sprayu. Bardzo fajny wynalazek do druków 3D. Po nałożeniu trzech warstw większość ubytków została ukryta. Oczywiście też trzeba było wyszlifować. Jeden tip: zawsze odczekajcie przynajmniej dobę, wtedy nie ma problemu ze szlifowaniem i też szpachla nie odpada. Obróbka tego etapu to około 2 dni, aby wszystko przygotować do kolejnego malowania. Do bazowego koloru wybrałem podkład epoksydowy. Testowałem różne rozwiązania, ale ten jest dla mnie najlepszy. Farba po pomalowaniu ładnie rozkłada się po całym elemencie i szybko schnie. Teraz, gdy wszystko jest obrobione, mogę ostatecznie połączyć cały model w jedną całość. Wracając jeszcze do samej gry, to dzięki nowym technologiom Nvidia możemy doświadczyć rozrywki na całkowicie innym poziomie. W tym modzie pojawi się karta graficzna Nvidia GeForce RTX 5080, a co za tym idzie, będziemy mogli skorzystać z dobrodziejstw techniki DLSS 4, która podnosi wydajność dzięki super rozdzielczości oraz zapewnia bezkonkurencyjną płynność, generując dodatkowe klatki pośrednie, wykorzystując AI. W grze wkrótce pojawi się również tryb Path Tracingu, a rekonstrukcja promieni znacząco poprawi jakość odbić. Dzięki GeForce RTX granie w maksymalnych ustawieniach w ponad 200 fps nie stanowi żadnego problemu. Dla osób szukających bezkompromisowej jakości jest dostępna również technika wygładzania obrazu DLAA, dzięki której krawędzie są jeszcze bardziej dopracowane, co zwiększa komfort rozgrywki. Kolejna nowość to Nvidia Reflex, która redukuje opóźnienie systemowe, zapewniając bardziej responsywną rozgrywkę. To broń gracza, skraca opóźnienie między Twoją myszką a tym, co dzieje się na ekranie. Efekt? Szybsza i bardziej responsywna rozgrywka. Idealne trio dla graczy. O wiele więcej na temat nowych technologii od Nvidia przeczytacie na oficjalnej stronie, do której wrzucam link w opisie. Na ten moment tak to wygląda. Kilka części zostało już poskładanych, część już pomalowałem, wszystko schnie. Tutaj oczywiście będą jeszcze poprawki. I tutaj, tak jak możecie zobaczyć, jest nasza czaszka, która będzie tak zwanym tłokiem. Ogólnie będziemy tutaj mieli 6 czaszek, no i chcemy, żeby one po prostu automatycznie, mechanicznie tutaj poruszały się jak tłoki, czyli mniej więcej tak jak wyglądają w grze. Czy to się uda? Na ten moment jeszcze nie wiem. Nie pamiętam, jak profesjonalnie nazywa się jakby ten wydruk, wiecie, to mniej więcej tak jak właśnie działają tłoki, żeby one się przesuwały. Na pewno ma to swoją profesjonalną nazwę, więc napiszcie w komentarzach, gdzie trzy czaszki właśnie mają być poruszane z jednej strony i z drugiej. Jak mogliście wcześniej zauważyć na oryginalnej grafice, jak wygląda cały ten model, z tyłu mają być zębatki, które mielą jakby czaszki i tutaj będę musiał trochę improwizować, bo bardzo dużo kabli będzie musiało z tej strony wychodzić do płyty głównej, a także do zasilacza, więc tutaj to wszystko będzie się kręciło automatycznie. Będzie silnik, który będzie te wszystkie zębatki nam napędzał. No i największym problemem będzie to, że tutaj w środku nie mamy za wiele miejsca. A będziemy musieli wrzucić mechanizmy od czaszek, rurki od chłodzenia cieczą, co chyba będzie najbardziej hardkorowym tematem w całym tym kompie. No i żeby to wszystko się oczywiście poruszało. A wagę swoją już będzie miało, bo to, co trzymam w rękach, myślę, że waży około już 6-7 kilo. I na razie połączmy te dwie podstawowe rzeczy. Ja ich nie będę jeszcze sklejał, ale żebyście mogli zobaczyć, o, jaki jest gabaryt tego wszystkiego. No to teraz wyobraźcie sobie, że tutaj jest rękojeść. Jak ja to odwrócę, to już zobaczcie, jaki to jest kawał kloca. Tutaj jest taka płatew tylnia, gdzie będzie montowana płyta główna. I teraz waga robi się już naprawdę potężna. I to jest stelaż na kartę graficzną. To może najpierw z takich lżejszych rzeczy zamontujmy płytę główną. Płyta główna wleci zminiaturyzowana i jestem teraz wielkim fanem w ogóle tych części. I tutaj będziemy mieli ROG Strix B860 i Gaming Wi-Fi od Asusa. I zobaczcie, jaka ona jest mała. Akurat do tego projektu będzie idealna. Tak właśnie wygląda płyta główna, malutka i specjalnie pod nią zaprojektowałem tutaj tą przestrzeń, żebyśmy mogli ją ładnie sobie w tym miejscu umieścić. Wszystkie porty będą, można powiedzieć, z tyłu komputera, choć jest to przód całego modelu i będziemy mogli bezpośrednio wpiąć się w kartę graficzną z tej strony. Wydruk teraz wtopię inserty, a następnie zamontuję dystanse.
Procesor do tego kompa wrzucamy Intel Core Ultra 9 285K. Blok wodny procesora mamy zamontowany. Zostało nam tutaj już zamontować tylko RAM i dysk. A dysk wrzucamy Kingston Fury Renegade 2 TB. I dorzucamy 64 GB od Kingstona. Jak możecie zauważyć, przymierzam się już do zrobienia tłoków, tak żeby one działały na tym korbowodzie. Tak to się chyba nazywa, ale jak już napisaliście w komentarzach, to super. I tak, tutaj mamy tłok, na dole mamy zaczepiony taki uchwyt, który oczywiście musi być luźny i tutaj mamy już zmieniony korbowód. Jeszcze w takiej wersji prototypowej, ale żeby Wam pokazać mniej więcej, jak to będzie działało. I później po zaczepieniu jakby tutaj tej całej czaszki, w momencie kiedy ten korbowód będzie działał, ona będzie się wysuwała i chowała. Wysuwała i chowała. Wysuwała i chowała. Więc mniej więcej tak to będzie działało. Ja oczywiście muszę dopracować i ładniej to wszystko wydrukować, ale chodzi o to, żeby tu był bardzo dobry luz, aby wszystko delikatnie działało. Dobrze, to jest już raczej ten moment, gdzie należy nadać odpowiednią teksturę, taka jaka jest po prostu na oryginalnym modelu z gry, więc będę na nowo, można tak powiedzieć, troszeczkę robił bazę, robił przetarcia. Będę starał się troszeczkę uzyskać taką teksturę metalu, przetartego, starego. No zobaczymy, jak po prostu nam to wyjdzie już w trakcie malowania. Wydrukowałem sobie takie podglądy, które znalazłem w necie. Oczywiście chyba najbardziej oryginalny właśnie będzie ten grafit z zadziorami takiego jasnego, srebrnego, więc ten model będę musiał tak przemalować, czyli zrobić bazę grafitową i dopiero później zdobić go dodatkami. Jak widać w grze, w zależności od mapy i jej oświetlenia, broń zachowuje się troszeczkę inaczej, więc ja będę starał się zachować ten oryginalny w miarę wygląd.
Teksturowanie na samym początku nie było łatwe. Szukałem odpowiedniej techniki, aby zrobić to szybko i aby efekt był jak najbardziej zbliżony do oryginału. Mieszanka farb w kolorze grafitu i szarości zrobiła dobry podkład pod srebrne zarysowania. Udało się uzyskać bardzo ładny efekt zmęczonego metalu. Zazwyczaj do takich przetarć używałem gąbki kuchennej, ale polecam włóknisty papier ścierny. Jest po prostu idealny. Można powiedzieć, że wszystkie części są już pomalowane, delikatnie poprzymierzane. Nawet wrzuciłem tej czaszki, zaraz pokażę Wam tutaj to bliżej. I mam taki roboczy stelaż, jak możecie zobaczyć, no bo jakiś był potrzebny. Są to już wyprowadzone końcówki od tłoków, więc niedługo będę tutaj już wszystko montował. W tym miejscu w ogóle będzie przycisk od włączenia. Chyba o tym wspominałem w filmie, już mam tu wyprowadzony kabel, ponieważ spust od całego modelu będzie uruchamiał komputer. Powinno to ciekawie wyglądać. Tutaj mam testy wszystkich rolek, więc one będą jeszcze posklejane i pomalowane, ale tak naprawdę teraz etap składania komputera, dokładania tych wszystkich rzeczy, no i testowania. Dopóki nie zrobię przycisku, nie mogę zamontować tutaj chłodnicy, bo ona wtedy jak już zakryje, to więcej już nic nie wymyślę. Kurczę, ale powiem wam, ta teksturka srebrna, ale to siedzi. Spust w modelu aż się prosi, żeby zrobić z niego przycisk, dlatego postanowiłem zrobić mały patencik, aby wdrożyć plan w życie. Wydrukowałem uchwyt na przycisk i zmodyfikowałem spust, który od teraz będzie odpalał peceta. Po tym etapie mogłem zamontować chłodnicę. Teraz czas na automatykę. Za uruchomienie silników i zaprogramowanie naszych gadżetów odpowiadał Grzesiu, który pomagał mi przy Indiana Jonesie. Nie dałem mu za wiele miejsca na moduły i kable, ale udało mu się upchać wszystko w jednym miejscu. Chcieliśmy bazować na 4 silnikach, ale finalnie będą 3, które ruszą tłoki i zębatki. Trafił jeszcze głośnik i moduł MP3, aby odpalać dźwięk z gry. Całość została przygotowana na module Arduino. Przeszedłem do etapu wyginania rurek i teraz z tym chłodzeniem no nie będzie tak łatwo, jak myślałem. Za dużo jednak tutaj tych wszystkich zębatek nawrzucałem i będę musiał jednak kilka z nich usunąć. W tym miejscu tutaj mamy cały rezerwuar razem z pompą, więc stąd będziemy wychodzili tutaj do góry do tej chłodnicy. Z tej chłodnicy następnie będziemy musieli podać płyn dalej do procesora i z procesora będzie on wracał z powrotem tutaj do naszego rezerwuaru u góry. Na razie tutaj przekręciłem nie na środku, ponieważ mam problem z wkręceniem pompki, żeby sprawdzić szczelność, dlatego na chwilę obecną jest tutaj, ale finalnie wyląduje tu na środku.
Jeden z tematów, który nie przemyślałem, to zasilacz. I tak mam go w wersji mniejszej, ponieważ jest to Asus ROG Loki 1200 W, więc naprawdę mocny zasilacz jak na takiego malucha. I mogłem go umieścić na samym dole modelu, no ale niestety pomyślałem o tym za późno. Ale mam fajne miejsce, ponieważ tutaj na górze będę również mógł go wrzucić i na samą górę tutaj właśnie tego zasilacza poleci dodatkowo czaszka. W jaki sposób go umieszczę? Wydrukowałem sobie już specjalny koszyk, który nie dość, że będzie trzymał nam zasilacz, to dodatkowo jeszcze będzie trzymał nam w kupie cały model, ponieważ tak go wykonałem, że po wciśnięciu na ścisk będzie on jeszcze dokręcony i oczywiście pomalowany. Umieszczamy tutaj nasz zasilacz. Cyk. I na samą górę wleci tutaj czaszeczka, tylko trzeba jeszcze dobrze trafić i oczywiście ją pomalować. Tutaj ta płetwa, którą widzicie, ona jest akurat przodem całego modelu. Na niej będę musiał u góry umieścić właśnie kartę graficzną, a tutaj wlatuje Nvidia GeForce RTX 5080 Founders Edition i wygląda to już naprawdę ciekawie. Oczywiście jest to na razie wsunięte, ale będzie tutaj jeszcze taki długi bolec gwintowany. Przejdzie to na drugą stronę, narzucimy nakrętki, żeby to się dobrze trzymało. Mimo wszystko powiem Wam szczerze, że jak na samo zaparcie, no nie jest najgorzej. I prezentuje się to całkiem ładnie. I tutaj mamy nasz riser. Będzie połączony z naszą płytą główną. Idealnie 30 cm, jak w mordę strzelił. Słuchajcie, nadszedł ten moment, w którym woduję. Już tutaj nalałem trochę tego płynu, jak widzieliście na przebitce. I teraz będę starał się go uzupełnić. I to jest ten moment, w którym sprawdźmy, czy w ogóle działa przycisk odłączenia komputera, który <laughs> zrobiłem w spuście. 3, 2, 1. Jest, jest, idzie. Czekamy, aż płyn wróci tu z powrotem. Nie wiem, czy będę miał tyle płynu w tryskawce. Jest, wraca płyn. Wraca płyn. Teraz, moi drodzy, czas, aby zaprosić Was na oficjalną prezentację. Wiem, że są lampy, ale musiałem tu przygotować już pod zdjęcia. I słuchajcie, odpalamy, czyli spustem bezpośrednio i zaczynamy. I tak właśnie finalnie prezentuje się cały komputer wbudowany bezpośrednio w model broni Skullcrusher z najnowszej części Doom Dark Ages.
Cały dół modelu to rezerwuar z pompą cieczy, a także Arduino, które steruje naszymi ruchomymi tłokami w kształcie czaszek i także możemy odpalić dźwięk. Na górze umieszczona chłodnica razem z wentylatorami, a także przygotowałem taką zaślepkę antykurzową, którą ewentualnie można ściągnąć. Mamy czaszkę, która przykrywa nam bezpośrednio zasilacz. Na górze znajduje się karta graficzna Nvidia GeForce RTX 5080 Founders Edition. A z tyłu, gdzie czaszki są wystrzeliwane, znajduje się malutka płyta główna, która odpowiada za połączenie całości w jednego peceta. Moi drodzy, to był mój największy projekt w życiu. Można powiedzieć, że półtorej miesiąca pracy nad tym projektem. Ponad 2 tygodnie drukowania, wyszło chyba nawet więcej niż na początku mówiłem, 500 godzin i już raczej poszło z 18 kg filamentu razem z niestety stratami. Ale jeżeli finalnie spodobał Wam się ten odcinek i chcielibyście, żebym robił więcej takich szalonych projektów, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym kompie, nie zapomnijcie o subskrypcji razem z dzwoneczkiem. Na razie, trzymajcie się, cześć!